Jego dynastia mocno tkwi, jego dynastia mocno tkwi w siodle, które dźwigamy my, w siodle, które dźwigamy my. Nie poradzisz nic, bracie mój, gdy na tronie siedzi chuj. Buntu nie boi się władca ten, buntu nie boi się władca ten, co by z powiek spędzał mu sen, co by z powiek spędzał mu sen. Nie poradzisz nic, bracie mój, gdy na tronie siedzi chuj. Ja, ty, ona, my, wy, oni, on. Ja, ty, ona, my, wy, oni, on. Wszyscy liżemy mu dupę wciąż, wszyscy liżemy mu dupę wciąż. Nie poradzisz nic, bracie mój, gdy na tronie siedzi chuj. Długo panował nam perski szach, długo panował nam perski szach. Chomeini też zrobił babach, Chomeini też zrobił babach. Lecz nie poradzisz nic, bracie mój, gdy na tronie siedzi chuj. A może się zdarzyć, że jordański król, a może się zdarzyć, że jordański król też będzie musiał poczuć ten ból, też będzie musiał poczuć ten ból. Lecz nie poradzisz nic, bracie mój, gdy na tronie siedzi chuj. W dalekiej Etiopii zdarzył się fakt, w dalekiej Etiopii zdarzył się fakt, że Negus król królów też z tronu spadł, że Negus król królów też z tronu spadł. Lecz nie poradzisz nic, bracie mój, gdy na tronie siedzi chuj. A i w Hiszpanii każdy to wie, a i w Hiszpanii każdy to wie, że stary Franco nie ostał się, że stary Franco nie ostał się. Lecz nie poradzisz nic, bracie mój, gdy na tronie siedzi chuj. Pewnego dnia obudzi nas huk, pewnego dnia obudzi nas huk. Brytyjska korona poleci na bruk, brytyjska korona poleci na bruk. Lecz nie poradzisz nic, bracie mój, gdy na tronie siedzi chuj. A czy mieszkańcy Tokio i Kyoto, a czy mieszkańcy Tokio i Kyoto nie rzekli koniec do Hirohito, nie rzekli koniec do Hirohito? Lecz nie poradzisz nic, bracie mój, gdy na tronie siedzi chuj. Więc nie rwij włosów, nie załamuj rąk, więc nie rwij włosów i nie załamuj rąk. Pomęczysz się jeszcze nie jeden rok, pomęczysz się jeszcze nie jeden rok, bo nie poradzisz nic, bracie mój, gdy na tronie siedzi chuj.